Witam wszystkich bardzo serdecznie. Już chwilka. Już odnie- ogarniam głos. Aha, wejtujcie chwilę. Dobra, zaraz ogarnę to. Muszę wejść do Fortnite. Ale chwila, chwila, chwila. Już ogarniam, już ogarniam. Jeszcze nie ma serwerów chyba. Ech, dźwięk, dźwięk. Dźwięk. Masakra, ale głośno. Chwila. Mm. Co jest? Nie muzyka. Transmisja. Zmienianie dźwięku. Nie. <clears throat> Zaraz, zaraz lecimy. Chwila, zaraz startujemy, tylko yy, musimy sobie ogarnąć dźwięk. Bo jest strasznie, strasznie głośno. Dobra. Zaraz yy, lecimy. Za piętnaście minut. Ale dźwięk mi nie pasuje. Dobra, na chwilę się przełączę na tamte. Na chwilę się przełączę na tamte słuchawki. Ja już jestem na drugich słuchawkach. I sobie ściszę. Dobra. Siemaneczko widzowie, dzisiaj lecimy sobie z e, Fortnite, ale nie Fortnite, że Fortnite, bo to specjalna okazja, że robię live'ika. E, specjalna okazja dlatego, że jest nowy sezon. Okej. Z okazji, że jest nowy sezon. E, za czternaście minut będzie już Fort, będzie już Fortnite, a więc e, my czekujemy.
Nowego sezonu. Okej. Zaraz jeszcze puszczę muzyczkę w tle. Taką niekoniecznie z Fortnite. No. Bo chyba mam problemy z padem. Klasycznie leciutkie uderzenie. Hmm. Chwila, chwila. Muszę znaleźć tę opcję. Tutaj jest chyba jest. Dobra. <clears throat> Lecimy. Zaraz muzyczka będzie. O. Muzyka. Dobra. Nie wiem, czy już macie. Ale chyba nie macie. Nie macie. Ale już to ogarniam. Chwila. Czekajcie sekundkę, bo to trochę zajmie, bo ciężko trochę to zrobić. Przynajmniej mi jest ciężko. Eee, dźwięk... To okej. To nie tu, to tu. Tutaj chyba. Tak, tu. Ostatnio otworzone. Dobra. Mm. Mhm.
Nie wiem, co zrobiłem. Nie mam pojęcia, co zrobiłem. Chyba na razie jeszcze nie chcę wiedzieć, co zrobiłem. Za dziesięć minut, widzowie, startujemy. Lecimy, lecimy. Dobra. Lecimy, lecimy. Dobra, jeszcze dziesięć minut, czternaście sekund. I lecimy. I nowy sezon. Let's go. Trochę się czekało, nie powiem, sam czekałem też na nowy sezon. Niestety nie mogę wam przełączyć na inną kartę chyba. Chyba tak, bo to jest tak, że nie mogę. Bym musiał wtedy streama zakończyć, znaczy zakończyć i przełączyć się na yy, i przełączyć się na no, jak to się nazywa? Ja bym musiał, widzowie, się przełączyć na inną kartę i dopiero wtedy. No podobno jest ta double pompa. No już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, jak to działa, bo to było tyle lat temu. W ogóle chcę zobaczyć, chyba powinien być jakiś yy, yy, ten, jakaś animacja czy jakoś tak powinno być, nie? Ale za dziewięć minut startujemy. Już minuta minęła, jeszcze dziewięć minut, a ja za chwilkę wracam. Z dwu. Dobra, widzowie, bo tak szczerze nie wiem, gdzie ja mam to ten nagrywam, bo u mnie na kanale nie ma tego. Ale chwilę, już to ogarniam. Już to ogarniam. Już to ogarniam. Hmm.
Yy. No co jest? Przecież powinno być normalnie na kanał, a tu nie ma. Dziwne. Nie wiem, nie wiem, nie podoba mi się to. Dobra, nie wiem widzowie, nie wiem gdzie ja wam to transmituję. Ale gdzieś transmituję. A raczej robię live'a. Dobra. siedem minut. siedem minut. Macie dalej Fortnite'a, nie? Tak, macie dalej Fortnite'a, już patrzę tylko. Co się dzieje z tym YouTube'em i zaraz lecimy, startujemy. I zaraz startujemy.